Na podstawie podpisanej <clears throat> listy obecności wybranych uczestników na sesję zaproponowałem porządek obrad, przedstawienie sprawozdania z pracy urzędu w okresie międzysesyjnym. Bardzo proszę. Po wyborach samorządowych powstała taka inicjatywa samorządowa powołania lokalnej grupy turystycznej, która obejmowałaby powiat kościerski, wszystkie gminy. Na ostatnim konwencie wójtów, burmistrza, starosty, przewodniczących wszyscy podjęli akces, przyjęli akces stworzenia takiej organizacji turystycznej, która promowała wszystkie gminy, ale również i cały powiat na forum krajowym, ale również i docelowo na międzynarodowym. Brakuje nam wielu rzeczy w zakresie turystyki, w szczególności punktów informacyjnych, informacji i te działania, które również i na koniec sesji zostały przedstawienie, przedstawione w sprawie utworzenia tego centrum we Wdzydzach. Ma to sens, ma to zbliżyć i zaznajomić turystów i tych wszystkich, którzy odwiedzają nasz rejon, naszą gminę z tym, co mamy do zaoferowania.
Ta uchwała jest uchwałą intencyjną. Mówimy, że przystępujemy do projektu tworzenia lokal, lokalnej organizacji turystycznej. Ja myślę, że bardzo dobrze się stało, tak? To były, to był właściwie, można powiedzieć, apel nawet osób, które funkcjonują w obszarze turystyki, operatorów turystycznych, z którymi spotkaliśmy się już dwukrotnie, ale myślę, że nie tylko ze względu na nich, tak? Również ze względu na całą społeczność powiatu kościerskiego. Wielokrotnie o tym mówimy, że mamy wiele zastrzeżeń do organizacji, promocji całego powiatu, do organizacji wszystkiego tego, co związane jest z turystyką. Oczywiście lokalna organizacja turystyczna ma być tutaj elementem, który będzie wspomagał organizację ruchu turystycznego, organizację wszystkiego tego, co z turystyką jest związane, ale niewątpliwie będzie to bardzo ważny, bardzo ważny organ stymulujący rozwój turystyki. Mam nadzieję, że takim będzie. Rozwój turystyki na, na, nie tylko na terenie gminy Kościerzyna, ale też na terenie całego powiatu.
W jaki sposób te śmieci będą segregowane, kto będzie je odbierał i dokąd będą one dostarczane.